Możemy tworzyć piękne dzieła i tworzyć, drodzy Państwo, morze społecznej odpowiedzialności. Są to, drodzy Państwo, wyjątkowe puzzle. Po pierwsze, opowiadają historię 100 lat portu. Po drugie, przygotował je nasz młody artysta, o którym przed chwilą powiedziałem, Jan Rutka. Mają wymiar charytatywny. Poprzez te puzzle chcemy pokazać, że pomaganie to nic trudnego. Naprawdę. Z każdego opakowania tego jubileuszowego opakowania puzli 5 zł, drodzy Państwo, trafia na hospicjum dziecięce Bursztynowa Przystań.
Ja chciałbym podziękować w ramach naszej organizacji inicjatorom tej pięknej idei, która powstała z takiej potrzeby dzielenia się dobrem. Z jednej strony dzięki tym puzzlom mamy tą wielką przyjemność promować Port Gdynia, który, jak zakładam, bliski jest sercu nas wszystkich tutaj zgromadzonych. A z drugiej strony ten wymiar społecznej odpowiedzialności to dzielenie się dobrem i poprzez promowanie portu, przekazywanie i dzielenie się tym ciepłem, które port wytwarza.
Naszej ponad 36-letniej, bo hospicjum istnieje w Gdyni od 1987 roku, zrodziła się potrzeba wybudowania hospicjum dla dzieci. I to stało się dzięki właśnie, jak pan Olek podkreślił, życzliwości Gdynian i nie tylko. Dzieci otrzymywały puzzle, ale teraz jest inna ich ranga, jest inne ich zadanie, że te puzzle mają im w inny sposób też pomóc.
Jestem ogromnie wzruszona tym szczytnym celem, jakim jest pomoc dla hospicjum dzieci za każdą złotówkę, można powiedzieć, ze sprzedaży tych wspaniałych puzli.